No cześć, witajcie, jestem Dadacx i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z Brawl Stars. Jak zauważyliście po tytule i po miniaturce, dzisiaj będą ciekawostki. Będzie ich 8. Oczywiście, że zapraszam Cię do mojego klubu Brawl Stars, który nazywa się Dadacx Gang. Jest w nim 9 osób. Serdecznie Cię zapraszam. Jeszcze oczywiście serdecznie dziękuję Wam wszystkim za te 70 subskrypcji, które dobiliście. Zbliża się akurat druga rocznica istnienia tego kanału. Możecie napisać w komentarzu kiedy. To jest bardzo łatwo sprawdzić, jeśli chcecie, możecie napisać kiedy. Więc serdecznie wam dziękuję. O, no właśnie, subskrybujcie kanał Dadacx. Niech się ten nasz Adam przywita, który będzie mi dzisiaj pomagał. I bardzo serdecznie wam dziękuję za te 70 subskrypcji. To teraz gdzie? Lecimy po 100 teraz. Zapraszam na mojego Instagrama, którego nazwę macie w opisie. Też wam się tutaj wyświetla w lewym górnym rogu. No, to zaraz lecimy. W trybie obserwatora, kiedy maksymalnie przewiniemy ekran w lewo lub w prawo, to będzie widać czarną granicę mapy. No dobra, jak już zauważyliście, nasza pierwsza ciekawostka polega na tym, że jeśli wejdziemy w tryb obserwatora i kogoś będziemy oglądać na showdownie, nie wiem, czy działa na innych tego nie sprawdzałem. Tu jest nasz Adam, on nam pomaga i jeśli przeciągniemy maksymalnie w lewo, maksymalnie w prawo ekran, jesteśmy bliżej lewej strony, żeby się przeciągniemy w lewo, będzie widać czarną granicę mapy. Pokażę wam to, że to działa. Tu widzicie, widać czarną granicę mapy. Tak samo będzie po prawej stronie. To muszę jeszcze bardziej przyciągnąć. O, widzicie? Również tam maksymalnie w prawo widać granicę mapy. Gdy włożysz wieżyczkę Jessie na odbijacz, to ją wyrzuci. Dobrze. Nasza kolejna ciekawostka dotyczy się Jessie, którą mam wybraną i zaraz wam to pokażę. Tylko pierwsze trzeba sobie oczywiście nabić ulta. No dobrze, ult już nabity. Rzucamy wieżyczkę na odbijacz. I poleciała. Nita w lobby wygląda, jakby robiła daba. A jak już nasza kolejna ciekawostka dotyczy właśnie Nity, którą zaraz sobie musimy mieć, o, tutaj jest nasza Nita. Weźmy, nie wiem, może tą koalę, ja nie wiem, czy to będzie na tym działać, tylko na tym podstawowym skinie. I jeśli ją tak obrócimy, to wygląda trochę, jakby robiła daba. Możecie napisać w komentarzu, czy według was to bardziej wygląda daba. No w sumie jakby ta jej lewa ręka, która jest, była trochę wyżej, ta prawa też troszkę wyżej, to w sumie może by to wyglądało bardziej, ale no, przyznajcie, wygląda to, jakby robiła daba.
Poco ma inny kolor serca w lobby, a inny na obrazku, który możemy ustawić jako awatar. Nasza kolejna ciekawostka dotyczy Poco, którego zaraz tu mamy Poco. I dotyczy tego, że jego serce na głowie w lobby, które macie tutaj teraz widzicie, ma inny kolor na jego awatarze, który możemy sobie ustawić. I tutaj widzicie, że faktycznie ten kolor jest inny. Tu jest taki fioletowy jakby, no, taki fioletowy, a w lobby jest bardziej różowy. Jeśli Dynamike'owi skończą się dynamity, to znikną z jego dłoni. Kolejna ciekawostka polega na tym, że jeśli Dynamike'owi skończą się dynamity, które widzieliście, znikną one z jego ręki. I ich faktycznie tutaj nie ma. Pojawiały się dopiero, gdy załaduje się pierwszy pasek amunicji. Super atak Tary działa na robota w trybie oblężenie. Kolejna ciekawostka polega na tym, że atak Tary, super atak Tary działa na robota, który zaraz wam pokażę. Tylko najpierw trzeba sobie naładować ulta. I żeby przeciwnicy mieli robota, co raczej nie będzie trudne, bo będę się stało nie zbrać śrubek. No dobrze, robot już nas idzie, rzucam ulta. Widzicie? Ciągnęło go. Gdy masz aktywny superatak, nie możesz podnieść piłki. No dobrze, przechodzimy do naszej kolejnej ciekawostki. Jest nią, już sami widzieliście co, i zaraz wam to pokażę. Po pierwsze trzeba sobie naładować ulta. Dobra, nie wiem, czy to było dobrze widać, ale tej piłki nie udało mi się podnieść, więc spróbujemy jeszcze raz. I patrz, teraz lecę ultem i nie podniosłem piłki. Tara na zdjęciu na awatarze ma odsłonięte prawe oko, a w lobby lewe. Dobrze, i ostatnia ciekawostka w naszym odcinku polega na tym, że Tara ma na awatarze odsłonięte prawe oko. U nas wygląda trochę jak lewe, ale jej to jest prawe oko, jej. Ale gdy bierzemy ją do lobby, ma odsłonięte lewe oko. Ale na awatarze ma odsłonięte prawe. I w sumie, czy to, zastanawiam się, czy to nie może być oczywiście też lustrzane odbicie, ponieważ to mamy Penny. Penny ma nad prawym okiem czaszkę i podstawowe skiny. I tutaj ma również nad prawym okiem tą czaszkę, więc to nie może być lustrzane odbicie. To już było wszystko. Na serdecznie dziękuję za obejrzenie. Mam nadzieję, że film was zapraszam Was do mojego klubu Dadacx Gang. I serdecznie Wam dziękuję za 70 subskrypcji, za 70 subskrypcji. To jest, dla nas to jest dużo. Serdecznie Wam dziękuję. Zapraszam Was również na mojego Instagrama, którego Wam się wyświetla w lewym górnym rogu. Oraz macie go na dole w opisie. Trzymajcie się. No to cześć.
Fireflies, a million little pieces.